Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień 26 lipca 2025 roku, sobotę. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem małpy według chińskiego kalendarza i to właśnie małpa będzie nam sponsorować naszą prognozę pogody. A jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj drugi urzędnik, a nazwa jego brzmi pozbywać się. Moi drodzy, rok, jeśli chodzi o kalendarz solarny, jak i lunarny, nadal jest we władaniu drewnianego węża i oczywiście są ciągle dostępne na kanale wszystkie horoskopy roczne i loszu szczęśliwej wędrującej gwiazdy na rok 2025. Zachęcam do zapoznania się, a kto się zapoznał, to zapoznać się raz jeszcze, żeby sobie przypomnieć. Moi drodzy, ale miesiąc, no to tutaj mamy pewne już historie związane z właśnie kalendarzem solarnym i lunarnym i z pewnymi rozbieżnościami. W tym momencie mamy władztwo wodnej kozy, jeśli chodzi o kalendarz solarny, a jeśli chodzi o kalendarz lunarny, to włada nami drewniana małpa. Moi drodzy, i to właśnie dzisiejszy dzień jest takim dniem podwójnej energii małpy, więc możemy się troszeczkę tak, wiecie, rozpraszać, tak? Bo małpa to jest taka, wiecie, specjalistka od rozpraszania, ale ona właśnie daje nam pewne takie bodźce, żebyśmy ćwiczyli nasz umysł, żebyśmy się ćwiczyli właśnie w czym? W koncentracji. Drodzy moi, pamiętajcie o pustym kursie Księżyca. Wszystkie informacje na temat pustego kursu Księżyca na obecny miesiąc, jak i na nowy, przyszły sierpień 2025 znajdziecie na dole w opisie filmiku. Są dostępne na kanale opublikowane podcasty właśnie informujące o tym pustym kursie Księżyca na te obydwa miesiące, o których tutaj wcześniej wspomniałam. Drodzy moi, i sobota. Czyścimy, sprzątamy, no i według Feng Shui co robimy? Pozbywamy się. Słuchajcie, dzisiejszy dzień jest dniem bardzo dobrym na co? Ano na porządki, słuchajcie, właśnie na porządki. Bardzo dobry również na oczyszczanie ciała i umysłu, na spowiedź, na pozbywanie się czegoś, na rozpoczynanie nowej diety, ale uwaga, tutaj księżyca nam już przybywa, więc tak z tą nową dietą, jeżeli to ma być dieta odchudzająca, to tak troszeczkę może być pod górkę, moi drodzy. Bardzo dobry moment też na to, żeby rzucić jakiś nałóg i tutaj też zaznaczam, że księżyca przybywa, to może być troszeczkę trudniejsze, może to troszkę po prostu dłużej potrwać. Bardzo dobry moment, uwaga, na co? Na zakańczanie niechcianych kontaktów czy relacji. Dzisiaj nie zaleca się podpisywania umów, rozpoczynania pracy na nowym stanowisku, zawierania małżeństw oraz, uwaga, sadzenia roślin. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego szczura, smoka, węża i małpy, neutralny dla bawołu, królika, kozy i koguta, a zły dla tygrysa, konia, psa i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui.